Odnoszę wrażenie, że Donald Tusk i to jego otoczenie tych hurra takich Europejczyków uważa, uważa Polskę za byt przejściowy.
Demokratów na dokładkę.
Polska sobie istnieje już ponad tysiąc lat i wystarczy. I teraz trzeba przejść do bardziej wyrafinowanych form współpracy międzynarodowej, czyli do tego, żeby Polska stała się częścią czegoś na wzór Stanów Zjednoczonych Europy, jak już projektowano przecież dobre, dobre osiemdziesiąt lat temu.
A konkretnie landu.
Innym się marzy wizja landu, na wzór niemieckiego landu, takiego jednego z landów Europy. Innym, bardziej chyba pesymistycznie nastawionym, taka wizja prowincji, jak niegdyś w Imperium Rzymskim, i to takiej prowincji przygranicznej, bo za, za nami już Barbaria, barbarzyńcy, czyli Białoruś i, i Rosja.
Tak jest.
I my wyposażeni w brukselskie instrukcje, w te brukselskie mądrości i w ekologiczną armię, armię europejską, mamy stać się przedmurzem demokracji europejskiej.
Mamy być przedmurzem demokracji zachodniej.